Sławek Zawadzki, Kanga, witam serdecznie.
Czołem, piątka.
Zacznę od tego, że w kuluarach chodzą rozmowy, że nasze prelekcje były najlepsze. Lubię konkurencję na scenie.
No, znaczy, wrodzona skromność, ale jednocześnie bycie realistą każe powiedzieć, że tak faktycznie było. Mieliśmy chyba dwa ostatnie wystąpienia wczoraj, no nie?
Zgadza się.
Także był ogień. No, mam nadzieję, że one będą dostępne gdzieś tam online, żeby można było je odsłuchać. Bardzo fajnie.
Ceksy, deksy, o tym mówi się coraz więcej. Wczoraj na wystąpieniu powiedziałeś, że Kanga docelowo ma być deksem. Jakbyś mógł trochę więcej powiedzieć, jak to ma w ogóle wyglądać, jak widzisz tą przyszłość rzeczywiście Kangi i giełd?
No, znaczy, po pierwsze to nawet nie wynika z jakichś naszych ambicji, tylko to wynika z tego, że świat regulacji tak naprawdę zmierza do tego, żeby ubić rynek kryptowalut. Ten rynek, w który my uwierzyliśmy, czyli rynek wolnościowy, oparty o właśnie te zasady tego, że chcę być anonimowy, chcę być wolny, chcę podejmować samodzielnie decyzje. Oto jak czytamy przepisy Majki, które mają wejść teraz w najbliższym czasie, w najbliższym, to znaczy w ciągu tam 18 miesięcy, może trochę dłużej, no to okazuje się, że tak naprawdę wszystkie scentralizowane biznesy kryptowalutowe będą po pierwsze bardzo mocno ograniczone, będą miały wielkie obowiązki raportujące do innych urzędów, a to już wzbudza duży niepokój. No i będzie można wywierać na nie szczególny nacisk. Takim przepisem, którego ja nie rozumiem, jak on będzie egzekwowany, na przykład będzie to, że firma kryptowalutowa, która ma w swoim skarbcu określoną ilość kryptowalut, jak będzie miała ich za dużo, to jakiś urząd będzie mógł przyjść i powiedzieć, zamieńcie to na złotówki.
Za dużo ma bitcoinów?
Bo no, myślę, że komuna to był eufemizm, mój drogi, będzie jeszcze, jeszcze gorzej.
Komuna wraca.
No i teraz ja osobiście uważam, że oczywiście my, Polska czy światowa myśl kryptowalutowa, zawsze znajdziemy rozwiązanie, które pozwoli uchronić użytkowników przed agresją urzędniczą, bo to jest bardzo ważne. Tutaj liczy się użytkownik, a nie urzędnik. Ale właśnie tą metodą ochrony będzie to, że trzeba odchodzić od systemów scentralizowanych. Trzeba powoli się deksować, no bo urzędnik ma mniejszy wpływ na deksa niż na ceksa. Wiemy o tym, że za deksy też się biorą, no ale znowuż technologia się rozwija, na pewno uda się coś wymyśleć.
Ale z drugiej strony, dlaczego ktoś ma mi mówić, na co mam wydawać swoje pieniądze i w czym mam oszczędzać?
Dlatego, że urzędnicy nie ma logiki.
Gdzie tu jest logika?
O tym też wczoraj Przed tobą, przed twoim wystąpieniem opowiadałem. My to w Kandze nazywamy hedonizmem urzędniczym. To znaczy urzędnik, nie każdy, od razu powiedzmy, jest wielu uczciwych urzędników, którzy naprawdę są bardzo poważnymi ludźmi, ale jednak dostrzegamy w tej substancji urzędniczej takie poczucie, że to urzędnik stanowi prawo, tak się wydaje, i urzędnik może wykazać się tym, że ma władzę. Nawet dzisiaj rozmawiałem z kimś, że poczucie władzy sprawia, że zachowujemy się w sposób nieracjonalny. Więc urzędnik, jeżeli ma możliwość, żeby powiedzieć tobie, że masz mieć tyle i tyle pieniędzy i że masz je wydawać na to i na to, to zrobi to. Dlaczego? Dlatego, że może to zrobić.
Mhm.
Może w sensie, bo daje mu prawo takie przywileje, ale oczywiście moralność nie daje mu takich przywilejów.
Okej, mówimy o regulacjach, mówimy o urzędnikach. Jest coraz więcej głosów, że jeżeli do naszego świata krypto mają wejść duże biznesy, duzi inwestorzy, to oni czekają na te regulacje. Oni chcą lokować w systemy bezpieczne, w systemy uregulowane, więc z jednej strony wiele osób się boi, ale z drugiej strony, jeżeli mamy zrobić krok do przodu, to być może jednak te regulacje są potrzebne.
No ale jaka regulacja, jeżeli dzisiaj prowadzę duży biznes i chcę kupić bitcoina, w jaki sposób chcemy tego bitcoina regulować? Czego temu w bitcoinie brakuje? Bitcoin oczywiście ma dużą ekspozycję na ryzyko. Jeżeli jestem nawet instytucją, która chce inwestować w bitcoina, to muszę brać to ryzyko na tapet, być tego świadomym, ale to jest moje prawo. Ale w jaki sposób jakakolwiek nowa regulacja miałaby sprawić, że ten bitcoin jest lepiej, będzie lepszy, bardziej bezpieczny, bardziej dopasowany do potrzeb użytkowników?
Żadna.
No żadna. Tak naprawdę przecież Bitcoin jest samoregulującym się systemem. Wszelkie regulacje zostały wpisane w kontrakt blockchainowy i to jest w ogóle piękne w tym wszystkim, no nie?
A jeżeli chodzi o regulacje związane ze zbieraniem pieniędzy, no bo nie ma co się oszukiwać. Dzisiaj zbieranie pieniędzy na rynku krypto jest dość łatwe, dlatego gdzieś tam wiele startupów na to się decyduje i to jest trochę taki ciągle dziki zachód. Tak naprawdę projekty potrafią zebrać kwotę, zniknąć gdzieś tam bez żadnej odpowiedzialności. Czy tutaj widzisz, że jest rzeczywiście potrzeba, żeby realne firmy, które mają realny biznes, chciały się tokenizować, które potrzebują blockchaina, który rozwiąże pewne problemy, czy one nie potrzebują większej stabilności?
Nadal uważam, że regulacje tutaj nie pomogą. Regulacje sprawią, że tak naprawdę to, co było atrakcyjne w ICO, w IDO i we wszelkich rodzajach tokenizacjach, czyli pewnego rodzaju świeżość, obarczona znowuż bardzo wielkim ryzykiem, ja bym powiedział, że 90%, chociaż nie liczyłem tego dokładnie. No, jeżeli będą regulacje, to czym się będzie różnił proces ICO od procesu emisji zwykłych akcji na giełdzie papierów wartościowych?
No niczym.
No niczym. No niczym. No regulacje sprawią, że tak naprawdę oddajemy to No ty jesteś na rynku już jakiś czas, ja jestem na rynku jakiś czas. To co dostrzegliśmy pięknego w świecie krypto, zostanie zabrane przez wielkie korporacje, przez banki, przez urzędników i zostanie to zniszczone. Trzeba jest to sobie powiedzieć. Jak ja studiowałem zarządzanie, to mówiono mi, że każdy biznes nowy, 9 na 10 nowych startupów upada. Po prostu, no nie?
Zgadza się.
9 na 10, tak, 9 na 10 projektów,
Ale to jest naturalna selekcja. W Polsce zobacz, że większość firm, które tak naprawdę się odpala, jest na niskim ZUS-ie i tak naprawdę ma 2 lata na sprawdzenie, czy w ogóle warto robić ten biznes. W momencie, kiedy wchodzi na duży ZUS, upada i się zamyka, bo jest to nieopłacalne.
koniec. No, o ZUS-ie też kiedyś możemy pogadać, ale no właśnie, 9 na 10 ICO z definicji trzeba przyjąć, że musi upaść, bo takie są realia rynkowe. Takie są realia rynkowe. I ja tutaj nie widzę niczego złego. Jeżeli ktoś uważa, że inwestycja w ICO, w jakieś nowe projekty jest dla niego zbyt dużym ryzykiem, to ich tego ryzyka nie podejmuje. I do tego nie jest potrzebna regulacja. Znowuż ktoś będzie lepiej ode mnie wiedział, co mam robić.
Okej.
Ja na wielu ICO straciłem, na kilku zarobiłem i bardzo się z tego powodu cieszę.
Okej. Myślę, że mam bardzo podobne podejście. Chciałem Cię zapytać o Twoje podejście do KYC. Duże giełdy scentralizowane, jedna z większych giełd ostatnio wprowadziła takie obowiązkowe KYC i rzeczywiście byłem w szoku, bo też mam dużą społeczność na tej giełdzie, gdzieś tam wiele osób się mimo wszystko zweryfikowało. Czy myślisz, że ten kierunek, czy będziemy w ogóle mogli jeszcze handlować na największych giełdach na świecie w przyszłości bez KYC? I jakie Ty masz w ogóle podejście do KYC?
No, ja oczywiście uważam, że ogólna doktryna, w którą wierzę, a propos KYC i agresywnych procedur AML, moje podejście jest takie, że to jest oczywiście bardzo, bardzo zła rzecz. No bo o ile ja bym mógł robić to KYC na własny użytek, to znaczy faktycznie upewniać się, czy ty to ty i czy nikt nie zmusza ciebie do tego, żebyś ty inwestował, bo na przykład uważam, że akurat chciałbym, żeby na Kandze nie znalazł się nikt, kto był oszukany, bo ktoś go do tego namówił, to jest jeszcze okej. Ale wtedy, kiedy ja jestem obligowany do tego, żeby na wezwanie urzędu przekazywać informacje o tym, co kupowałeś, kiedy kupowałeś, z jakiego konta, to uważam, że to jest niemoralne.
Zgadza się.
Nie mam moralnego prawa, żeby takie rzeczy robić. Więc moje podejście do KYC i AML-u jest takie, że nie chcę prać brudnych pieniędzy, nie chcę, żeby ktokolwiek był...
Nie pierzemy.
Tak, nie pierzemy, nie, mamy taką akcję nie pierz, szersza nazwa nie pieprz, gdzie literka P jest po prostu w nawiasie. No to my o to walczymy. Potrafimy rozpoznać, kiedy ktoś na Kandze potrafi założyć lewe konto. Trochę fraudów mieliśmy, ale się to nauczyliśmy.
Okej.
Jest cała gama mechanizmów, które rozpoznajemy i powiem tak, że te regulacje, które są nawet w polskiej ustawie AML-owej, one nie nadążają za prawdziwymi oszustami. Prawdziwy oszust potrafi tak przeprać pieniądze, że normalny urzędnik by się tego nie domyślił. Ale i właśnie te mechanizmy rozpoznajemy i te blokujemy. Natomiast przepisy w ustawie AML-u, te, które my mamy, one po prostu ograniczają i utrudniają życie polskim przedsiębiorcom kryptowalutowym i polskim użytkownikom, czy światowym. No więc w Kandze mamy podejście takie, że KYC Minimalne, tylko to, które chroni użytkownika przed tym, żeby został oszukany. No i oczywiście tej KYC, do którego jesteśmy przymuszeni gwałtem przez lokalne regulacje. Ja tylko powiem, że jeżeli ktoś handluje tylko krypto, no to na Kandze takich bardzo agresywnym procedurom AML-owym nie musi się poddawać, można wpłacić na Kangę krypto, wypłacić, jest wszystko ok. Jeżeli ktoś chce wpłacić do nas fiaty przelewem bankowym, to oczywiście musimy przeprowadzić KYC, zbadać źródło pochodzenia środków. Dlaczego? Dlatego, że no, ustawa tego od nas wymaga.
No właśnie
Ale jeżeli ktoś nam nie ufa, może pójść do któregoś z naszych kantorów, bo to wtedy kantorowiec organoleptycznie przeprowadza taką weryfikację.
chciałbym trochę, to ja nie będę bronił KYC, ale chciałbym z Tobą trochę podyskutować, bo jest to mega ciekawy temat.
Tak.
Powiedzmy, że jestem osobą, która sobie pracuje na etacie, mam jakieś tam dochody, mam konto sobie na giełdzie i teraz dwa scenariusze. Scenariusz numer jeden, mam na tej giełdzie KYC, rozliczam się legalnie, potrafię udowodnić, że pieniądze z mojego etatu są wpłacane na Kangę, zarabiam pieniądze, rozliczam się, Urząd Skarbowy, nie ma żadnych pytań.
Tak.
Z drugiej strony, jeżeli jestem osobą, która też gdzieś tam zarabia, nie mam KYC, rozliczyłem się, czy urzędnik potem nie powie do mnie, a jak pan udowodni, że to jest pana konto? Pan nie zrobił tam KYC, jakie jest pochodzenie źródła pieniędzy?
No,
Wiesz, co mi chodzi?
tak, rozumiem. Znaczy, teraz
No bo jeżeli ja na przykład prywatnie założyłem sobie, że potrzebuję pewnej kwoty pieniędzy na to, żeby pewne cele życiowe realizować i teraz
no ale dokonałeś zakupu. Poczekaj, na początku miałeś te pieniądze na swoim koncie bankowym. Jak dostałeś je z etatu?
tak,
No to do udowodnienia, do uwiarygodnienia w ogóle tego całego procesu pokazujesz, że tam 20 października któregoś roku kupiłeś bitcoina. Na to masz dowód, bo przelałeś gdzieś pieniądze i ten.
mam, tak jest,
No i jeżeli było wiadomo, że wtedy za tam, nie wiem, 5000 złotych można było dostać tyle i tyle bitcoinów i ty po 5 latach wypłaciłeś sobie odpowiednio więcej fiatów, nawet jeżeli z konta jakiegoś takiego, w Polsce i tak jak masz...
po wzroście. No ale właśnie, tu jest pytanie, a jeżeli urzędnik powie do mnie, ok, widzę to, że pan wpłacił te pieniądze rzeczywiście, ale pan dostał przelew zwrotny z jakiejś giełdy, powiedzmy ta wartość jest 10 razy większa, a skąd my wiemy, że pan wypłacił ze swojego konta z giełdy, a nie, że ktoś zrobił przelew na pana konto, żeby przebrać pieniądze?
Tak? Jeszcze raz, ale przecież ty na samym początku udowodniłeś, że zakupiłeś bitcoina.
Tak.
I po 5 latach wypłacasz odpowiednią kwotę. O ile ten bitcoin jakby podrósł, wypłacasz swoje konto.
No ale, a jeżeli tradowałem i kupiłem bitcoina, a w międzyczasie mogę powiedzieć, że kupowałem altcoiny?
No możesz, oczywiście. No,
Chodzi bardziej mi o to, że czy urzędnik w pewnym momencie nie będzie miał możliwości zapytania mnie, że skoro pan nie ma KYC, skąd my wiemy, że te pieniądze pochodzą z legalnego źródła, bo my nie widzimy, że to konto jest podpięte pod pana.
nie, znaczy Zgadza się.
Wiesz, co mi chodzi?
Tak, wiem, o co chodzi. No, w tym względzie pewnie...
Mówiłem, że będzie trudno.
Nie, to uwielbiam takie rzeczy. Ja powiem więcej. W tej chwili w kantorach Kanga, jak robisz transakcję, to możesz poprosić o to, żeby na tym paragonie, który ci się drukuje, to nie jest paragon, tylko potwierdzenie transakcji, żeby operator wpisał twoje imię i nazwisko. Możesz to poprosić.
Okej. No to tutaj
Właśnie, i to jest właśnie z tego względu, o którym ty mówisz, że jeżeli ktoś chce móc ostatecznie udowodnić, no nie, że to był jego zakup albo że to była jego sprzedaż, tak, to właśnie ten dokument jest do wykorzystania.
bezpośredni, tak.
Ja ze swojego doświadczenia powiem, że Urząd Skarbowy bardzo, bardzo niewiele się interesuje tym, co ludzie robią. Takim urzędem, który w Polsce interesuje się użytkownikami, jest GIF, czyli Generalny Inspektor Informacji Finansowej. On po prostu chce wiedzieć wszystko, skąd ludzie mają pieniądze i na pewno GIF później do urzędów skarbowych przekazuje dalej informacje.
Z punktu widzenia takiego użytkownika, który też korzysta z kilku giełd, widząc rzeczywiście, że ludzie zaczęli masowo robić te KYC, to wynika też z tego, że giełdy zaczynają robić, wprowadzając swoje produkty, różne launchpady, launchpoole, rodzaje ICO, SUI na przykład, które wchodziło przez tą giełdę i powiem Ci, że rzeczywiście ludzie zaczęli te KYC robić naprawdę lawinowo. I teraz jest takie pytanie, czy jeżeli duże ekosystemy, które będą chciały wprowadzać właśnie swój token przez te giełdy scentralizowane i rzeczywiście ktoś będzie chciał legalnie zarabiać na tych produktach, to czy rzeczywiście, czy w ogóle jest sens bać się tego KYC?
Ale ja nie mam, może jeszcze raz, jeżeli ktoś chce zrobić KYC, albo jeżeli któryś emitent jakiegoś tokena daje taki warunek, ja chcę, żeby tylko i wyłącznie...
Bo ja bym chciał, żebyś ty stanął radykalnie w obronie ludzi, którzy nie robią KYC.
No bo stoję.
Okej.
Stoję. To jest moje, bo uważam, że to jest ich prawo do tego, żeby nie ujawniać się przed systemem. Przed Kangą, żeby się nie ujawniać i przed systemem, który jest systemem niebezpiecznym. Mówię o systemie państwowym przede wszystkim.
Zgadza się.
Bo to jest ten element wolności. Dodajmy jedną rzecz, też o tym wczoraj mówiłem. Czy to, że ja zależy mi na tym, żeby użytkownicy na Kandze byli maksymalnie anonimowi, czy to oznacza, że ja jestem za pranie brudnych pieniędzy i za wspieranie terroryzmu? W żadnym wypadku.
Zgadza się.
Uważam, że jest to niemoralne i że takie rzeczy nie można robić.
Wczoraj powiedziałeś właśnie fajną rzecz o tym.
Tak. Że to się nazywa fałszywa alternatywa. No nie, że jak mówią nam, jeżeli jesteś przeciwko KYC, to jesteś terrorystą. Nie, nieprawda, nie jestem terrorystą, to wy jesteście terrorystami, jak tak mówicie. Ja po prostu uważam, że żeby rozpoznać mechanizmy tego, że ktoś pierze pieniądze albo że ktoś oszukuje kogoś innego, że to można rozpoznać na wiele różnych innych sposobów, których oczywiście nie chcę przed urzędami ujawniać i w ten sposób można chronić użytkowników, a nie w ten sposób, że ja będę, dobra, już się powtarzam, że będę wiedział o tobie wszystko, będę przekazywał to w swojej bazie i będę przekazywał to odpowiednim urzędom na ich wezwanie.
Tak. Okej. I lecimy teraz temat kantory, fakty i mity.
Tak.
W końcu fajnie by było, żeby ktoś powiedział, jak to jest. Jeżeli idę do kantoru sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, co pan w kantorze może ode mnie żądać, co może sprawdzić, kiedy ma wziąć ode mnie dowód, jak to dokładnie wygląda w kantorach Kangi.
<clears throat> Przy czym pamiętajmy, że mamy dwie jakby instytucje, jedna to się nazywa kantor Kangi, a drugi to locals, tak to nazywamy.
Okej.
Kantor to jest po prostu przedsiębiorca, który prowadzi działalność kryptowalutową, jest w naszej sieci,
Franczyza.
taka quasi franczyza, tak możemy to powiedzieć.
Okej.
I zasada jest taka, że jeżeli robię transakcję poniżej 1000 euro, to właściwie ustawa nie obliguje operatora, czyli tego pracownika kantoru do jakichkolwiek działań. Można tę transakcję przeprowadzić. Jeżeli robię transakcję pomiędzy 1000 a 15 tysięcy euro, to operator powinien wziąć, sprawdzić mój dowód osobisty na zasadzie tego, żeby zobaczyć, czy ty to ty.
Okej, zrobić weryfikację.
Tak, tak. Ale nie ma obowiązku skanowania tych dokumentów. Kantorowcy często to robią, bo boją się, że jak przyjdzie kontrola jakaś z GIF-u czy skądś, no to GIF powie, no ale nie ma pan dowodu na to, że czy pan, czy pani, że pani przeprowadzała tę weryfikację, a gdyby pan skanował te dokumenty, to wtedy ten dowód byłby. W naszej ocenie ustawa nie wymaga skanowania dokumentów, ale faktycznie ciężko to udowodnić. Uwaga, mamy na to rozwiązanie, ale może nie powiem o nim. Nie, poczekamy, aż ono wyjdzie na rynek. Myślę, że wszystkich zaskoczy. No i w końcu transakcja powyżej 15 tysięcy euro to jest pełna weryfikacja i zgłoszenie tej transakcji do GIF-u. No, czyli w gruncie rzeczy wszyscy o wszystkim wiedzą. I teraz uwaga. Jeżeli ktoś jest osobą fizyczną, nie prowadzącą działalności gospodarczej i po prostu chce kupować i sprzedawać kryptowalutę, ale nie na giełdzie, tylko na ulicy za gotówkę, to może zostać lokalsem i ponieważ jest osobą fizyczną, to nie podlega pod tę ustawą o przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy, to nie ma wtedy żadnych limitów, nie ma żadnego zgłoszenia.
Zgadza się.
No bo gdybym ja dzisiaj miał 100 tysięcy złotych tutaj, mogę mieć 100 tysięcy złotych, a ty miałbyś akurat bitcoina na sprzedaż, czy ja mogę od ciebie kupić tego bitcoina za 100 tysięcy złotych? Tak po koleżeńsku?
No.
No pewnie, że możesz, no, jeszcze nam tego nie zabraniają, jeszcze zaznaczam. No to na tym właśnie polega system lokalsowy. W ogóle jakbyśmy tę transakcję przeprowadzili, to nikt nikomu nie musi się tą transakcją chwalić, ona może pozostać anonimowa w świetle europejskiego i polskiego prawa, więc tutaj też chciałem wszystkich zachęcić, każdy, kto chciałby zostać lokalsem, niech po prostu się zgłosi do Kangi i takim lokalsem zostanie i świat będzie lepszy.
Anonimowa. Okej. Okej, lecimy dalej. Fakty i mity kantorów. Przychodzę do kantoru, chcę wypłacić poniżej 1000 euro, tak?
Mhm.
Nie ma weryfikacji, wypłacam, idę do Żabki, wypijam sobie jakiś tam fajny napój, wracam, chcę znowu 1000. Czy użytkownik ma obowiązek weryfikacji, czy mogę chodzić sobie tak w kółko?
Operator powinien wiązać transakcje. Jest takie pojęcie w ustawie właśnie AML-owskiej jak transakcje powiązane. To znaczy, że on powinien te transakcje powiązać, ale uwaga, jeżeli operator stwierdzi, że charakter tej pierwszej transakcji był inny niż drugiej, nie wiem, jakby mógł to stwierdzić, ale załóżmy, że stwierdza, to nie musi ich sumować.
Okej.
Ale bo ty możesz na przykład za pierwszym razem poszedłeś kupić za 1000 zł bitcoina, bo miałeś komuś przelać na komunię, bo akurat była, a za drugim razem kupiłeś tego bitcoina, bo chciałeś po prostu sobie zainwestować na 5 lat. Tutaj, gdyby w jakiś sposób operator posiadał tą wiedzę, to on wie o tym, że to są transakcje niepowiązane. Ty je wykonałeś w krótkim czasie, ale tak naprawdę charakter transakcji był inny. Natomiast, ponieważ operatorzy najczęściej nie potrafią wejść do twojej głowy i rozpoznać, jakie są twoje intencje, no to jeżeli on rozpoznaje twoją twarz, wie, że ty byłeś 15 minut temu, to powinien te transakcje powiązać i zsumować.
Okej.
No i teraz znowu ustawa jest nieprecyzyjna, no bo powiedziałeś, poszedłem do kantoru, zrobiłem transakcję tam za 1000 euro, tak, poszedłem do Żabki i zaraz wracam, minęło 15 minut.
No to maksymalną kwotę, którą mogę zrobić bez weryfikacji.
No to 15 to jest pewnie krótko, ale czy pół godziny to jest krótko? Pewnie tak. Ale czy 2 dni? I tutaj nie ma tej precyzyjnej...
No wiesz, jeżeli jest mała miejscowość i gość ma... <laughs>
Ale po 2 dniach to charakter transakcji mógł być już inny.
Zgadza się.
Więc odpowiadając już zupełnie formalnie, jeżeli operator powie, że według niego ta transakcja jest powiązana, to może poprosić o dokumenty. Najwyżej nie przystąpimy do tej transakcji.
A, czyli tutaj, jeżeli powiedzmy dokonałbym tej pierwszej transakcji, wrócił i zażądałbym weryfikacji, ja mogę transakcję przerwać i mogę wyjść.
Tak, zawsze.
To nie jest tak, że on wezmie <laughs> jakieś służby, żeby mnie na siłę weryfikować.
Nie, nie. Nie, nie. To jest w ogóle wybitnie ważne, że te warunki transakcji znasz zawsze przed. Co do jak gdyby kursu tej transakcji.
I mogę od niej odstąpić.
Tak. No masz prawo do odstąpienia i w ogóle nie podjęcia tej transakcji, ale jeszcze raz zaznaczam, jeżeli nie ufasz, to znaczy znajdź lokalca w swojej lokalizacji. Lokalców jest bardzo, bardzo wielu i tam nie trzeba będzie chodzić do Żabki.
Dokładnie. Okej, dobra, fakty i mity kantorów to był ważny temat. Chciałem też trochę popytać o waszego launchpada. Ostatnio też ogłosiliście projekt Eden, z którym my również jako Kryptekipa działamy. W ogóle lubisz grzyby, zbierasz <laughs> zioła?
Nie, ja właśnie, jeżeli chodzi o grzyby, to mam małe doświadczenie, ale znam chłopaków z Edenu, bardzo ich lubię i bardzo ich tutaj pozdrawiam w tej chwili.
<laughs> Także ja też lubię, jak jest te wsparcie, ale chciałem generalnie zapytać, czy macie już przygotowane projekty na takie systematyczne listingi pod tego launchpada, czy to na Kandze raczej będzie od czasu do czasu? Czy gdzieś tam to będzie tak zachowana jakaś tam ciągłość?
To zależy, jak się układa sytuacja. Są takie momenty, że mamy kalendarz zapełniony po dwie emisje tygodniowo, a są takie momenty, że odradzamy w ogóle projektom wchodzenie na Launchpad z tego względu, że widzimy, że koniunktura jest po prostu negatywna, no nie?
Jasne.
Więc generalnie projektów, które chciałoby się w tej chwili u nas przeprowadzić tą pierwotną emisję, mamy wiele. No, nie wiem dokładnie ile, ale kilkanaście, może kilkadziesiąt. Ale to nie jest tak, że my mamy teraz zapełniony ten kalendarz, bo wcale nie jesteśmy przekonani, że to jest dobry moment dla każdej tokenizacji. I tak to w tej chwili wygląda.
Okej.
To też jest ciekawe, jak procesy tokenizacji IDO, ICO i to wszystkie pozostałe, jak one będą się zmieniały.
Znam takie teraz podejście, które może nie do końca się z nim zgadzam, ale intryguje mnie ono. Że jeżeli dzisiaj pojawia się jakiś projekt, który chce zrobić tokenizację, to ten projekt poza rynkiem powinien pozyskać jakiegoś VC-ka czy jakiegoś inwestora, który jakby finansuje działalność, a samą tokenizację robi po to nie, żeby zebrać kapitał, tylko po to, żeby wypromować swój projekt w świecie kryptowalutowym, no nie, i kryptoentuzjastów.
Finansowanie.
I nawet w tym podejściu, o którym teraz mówię, mówi się tak, że ten kapitał, który zbiorę w ramach sprzedaży publicznej, jakby to jest ten kapitał, który ja przeznaczyłem na marketing wcześniej.
Okej. Teraz będzie trudno, bo też Cię śledzę, wiem, na jakie tematy rozmawiasz. Jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem rzeczywiście zwolennikiem tokenów giełdowych i w moim portfelu mam jakąś grupę tych tokenów. I teraz chciałbym, żebyś się wypowiedział na początku prywatnie, nie jako szef giełdy, czy w ogóle według Ciebie tokeny giełdowe mają wartość i czy warto je kupować i czy Ty, gdybyś nie był szefem giełdy, czy byś w ogóle w nie inwestował i od czego zależy wycena takiego tokenu giełdowego, to jako już szef giełdy.
Tak. Tak. No, to może zacznę od tyłu, dobra? Od czego zależy wycena tokenu KNG?
Dobra.
To zależy od kilku elementów. Tym najważniejszym elementem jest obrót na Kandze, ponieważ wszystkie nasze prowizje, które mamy i w kantorach, i i na giełdzie, i w naszych innych usługach, one są na bieżąco konwertowane na rynku spot na token KNG. No i teraz to jest jakby ten jeden element. Trzeba zawsze patrzeć, jaka jest siła podażowa, jak dużo jeszcze takich hodlerów tokenów KNG sprzedaje i jak dużo osób zamraża nasze tokeny na POS-ie. Mamy ten mechanizm POS-a, gdzie wypłacamy nagrody i kompozycja tych trzech elementów sprawia, że ta cena jakoś się układa.
Tak jest.
No my w tej chwili jesteśmy stablecoinem, jak to niektórzy nas zarzucają. Ja to dostrzegam, ja to rozumiem, myślę o tym, jak to zmienić, nawet mamy pomysły, jak to poprawić, no bo my po prostu kosztujemy $2. Czasami kosztujemy tam 1,90, a czasami kosztujemy 2,12.
Tak jest. Małe ruchy są generalnie.
Tak, więc pracujemy nad tym, żeby to poprawić i teraz ta poprawa będzie się odbywała na jakby dwóch płaszczyznach. Po pierwsze dodajemy nowe usługi, żeby mieć jeszcze większe wpływy z prowizji. Zresztą nowe usługi, rozpoznajemy, co takiego robi kryptowalutowiec rano, kiedy otwiera oczy, idzie do łazienki, sika, myje zęby i siada przed komputerem, tak? Krok po kroku chcemy rozpoznać, co robi, czego my nie obsługujemy. Jeżeli czegoś nie obsługujemy, to chcemy dorzucić. No Kanga Loan czy Kanga Peer-to-Peer to będą takie nowe usługi. Wracając do tematów tokenów giełdowych, no to
Ty w ogóle masz jakieś tokeny giełdowe w swoim prywatnym portfolio?
no mam oczywiście, no mam Binance'a, mam Kangę, no głównie BNB, no nie?
Poza Kangą. Okej.
Ale jak patrzymy na charakterystykę tokenów giełdowych, no to widzimy, że jakby ich wartość rośnie w długiej perspektywie. I pamiętajmy, że Wartość tokenów giełdowych powinna jakby ich rosnąć w dwóch momentach, kiedy jest gwałtowna bessa i gwałtowna hossa. No kiedy jest hossa, to nie trzeba tłumaczyć, ale kiedy jest bessa, no to następuje ten wielki ruch i wtedy giełdy tak naprawdę najwięcej zarabiają, więc tak to wygląda.
Tak jest. Mają obroty.
No tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o nasz token, chcemy zmienić tokenizację, dopasować się do obecnych, nie tokenizację, tylko tokenomię, przepraszam, do obecnych realiów. Wierzę, że to poprawi. No i to też taki ważny statement, nie ustaję. Ja i mój zespół nie śpimy, jemy, bardzo mało śpimy, dużo pracujemy po to, żeby ten świat Kangi, naszego otoczenia był po prostu lepszy i wierzę, że to wpłynie też na cenę naszego tokenu.
I robicie dobre gadżety. Ja muszę z moim marketingiem porozmawiać, bo ja też chcę mieć fajne gadżety na stoisku Kryptoekipy.
Tak, tak. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam Kangowy zespół marketingu.
Dzięki.
Trzymaj się, hej.